Myśmy się tu zawsze mieli okazję spotkać, bo nie mogę znaleźć, ale na pewno to gdzieś tu kurwa leży i to w zasięgu wzroku. Tam były jakieś dwa układziki, jakieś
Wymiana wentylatora od nawiewu, który wygląda tak. Renault Kangoo drugiej generacji od dwa tysiące ósmego roku. Trzeba tak zdemontować tą osłonę, co tutaj jest przy biegach, wyjąć schowek, podkręcać wszystkie śruby od tych plastików tutaj dookoła, zdemontować słupki, oba plastikowe. I później tak, tutaj są śruby, tutaj jest śruba, tutaj są dwie, wszystkie są na Torxa, wszystkie są na Torxa. Tu jest przykręcony panel, o ten, na takie dwie śrubki. Tu jeszcze jest jedna śrubka, wszystko Torx dwadzieścia. Tutaj jest przykręcona ta śrubka. No jak wszystko zdemontujemy, wymontujemy zegarek. Ta rampka jest na zatrzaski od zegarów. Tutaj są takie dwa zatrzaski. I zegary też się odpinają na zatrzask. Trzeba wyjąć wtyczki. Linki można zostawić. To wszystko zostaje. Schowek się wyciąga. No i tu mamy wentylator. Wentylator jest wsuwany od góry i od góry też są dwie śrubeczki przykręcone na pięć i pół. pięć i pół grzechotka i wentylator wychodzi do góry.
maju. No wczoraj widziałeś na Messengerze ci kontakt.